Dariusz Owsiany, Gracjan Marak, Efez. Tak? Wszystko połapane dobrze? No i pasuje. I rozpoczynają przejazd. Dariusz Owsiany, Gracjan Marak, Efez.
Ten już pa, już uśmiecha poradzę.
I niestety już od pierwszej bramki mamy trzy punkty na konto tej pary. Znaczy tego, tej trójki. Ale idą, jak to się u nas mówi, piecem, także nie ma ściemy, jadą galopem. I teraz będą wchodzić na górkę, a górka to jest sztuczka. Na zejściu z górki mamy dość grząsko. I już są na kole. W bramce numer osiem, dziewiątka. I do dziesiątki. I co na wodzie?
Dalej, Efez, idziesz.
Woda podana bezbłędnie.
No chyba ciężko teraz jak mokło to.
I widzą Państwo, że to jest szybki przejazd, tempo. Pozostaje nam linia czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. I niestety piętnastka, trzy punkty na konto tego składu. Dariusz Owsiany, Gracjan Marak, Efez. Przygotowuje się Dariusz Raduła, Weronika Łabińska i Kneset. I pozostaje bramka numer dziewiętnaście i tu będzie na pewno zerwana murawa do mety. Tak jest, poszli galopem ostro. Dariusz Owsiany, Gracjan Marak, Efez.
Dwie, tak?
Dziękujemy serdecznie, a teraz przed nami powinien prezentować się Dariusz Raduła, Weronika Łabińska i Kneset.